Witam Państwa. W odcinku szóstym mój rozmówca, pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia – Cywilizacja nad przepaścią, zwrócił uwagę na strategiczne położenie Wysp Brytyjskich dla Europy, szczególnie widoczne na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. To wówczas wszystko zaczęło się bardzo szybko zmieniać. Zapraszam do obejrzenia siódmego odcinka drugiej rozmowy z panem Markiem Chodorowskim zatytułowanego Po co są wojny i rewolucje? Czy demokracja angielska i postęp to jedyne efekty wojny trzydziestoletniej?
No, na szczęście nie jedyne. Obsypano też społeczność żydowską przywilejami. I obsypywały tu zaskoczenie obydwie strony konfliktu, rozszerzonego do skali kontynentalnej.
Jakimi przywilejami?
Na przykład nie wcielano Żydów do wojska. Zakazano łupienia żydowskich dzielnic wojskom obydwu, w tym wypadku stron.
Dlaczego obydwu?
Widocznie obydwie strony konfliktu potraktowały społeczność żydowską jak swoich przyjaciół i sprzymierzeńców.
Czy na dwóch wcześniej wymienionych przywilejach się skończyło?
Tym razem było ciekawiej. Zakazano zmuszania Żydów do udzielania kwater, przymuszania do udzielania pożyczek oraz jakiegokolwiek nękania. Pod koniec wojny nadworni Żydzi pełnili już funkcję kontrahentów prowizyjnych dla armii, uwaga, obydwu stron.
Hmm, kontrahent prowizyjny armii to raczej chyba dobra profesja.
Zwłaszcza gdy dostarcza się za pełną odpłatnością w czasie wojny. Podczas wojny trzydziestoletniej Żydzi zostali potraktowani po raz pierwszy w historii nieporównanie lepiej niż ogół ludności.
A jak tym razem zostali potraktowani nie Żydzi?
Niemcy podczas tej wojny straciły według najbardziej pesymistycznych szacunków niemal połowę swojej populacji i przeżywały również w sensie gospodarczym chwile najtrudniejsze. Podobnie to wyglądało w innych krajach biorących udział w wojnie. Tymczasem Żydzi nie tylko przetrwali, ale wręcz rozkwitli.
Mamy zatem dwa efekty wojny trzydziestoletniej.
Raczej trzy. Dekapitację angielskiego króla, pierwszą próbę w nowożytnej Europie, w tym wypadku na Wyspach Brytyjskich, tak zwanej demokracji, czyli rządów gremiów niejawnych oraz obsypanie przywilejami, ale także sporymi pieniędzmi europejskich Żydów. Ale był też efekt czwarty.
Jaki?
Podczas wojny trzydziestoletniej rola Wysp Brytyjskich w światowym handlu i w światowej produkcji błyskawicznie wzrosła. Przede wszystkim w zakresie przemysłu stoczniowego, tekstylnego, zbrojeniowego.
Ale skoro nie, nie dotarła tam wojna, to raczej to było zjawisko normalne.
Zamiast wojny z krajami sąsiadującymi wybuchła tam po roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim parlamentarna rewolucja. I mimo tej rewolucji a biznes na Wyspach Brytyjskich znacząco się rozkręcił. No i działo się to na terenie kraju, w którym siedemdziesiąt lat, musimy o tym pamiętać, wcześniej ulokowała się już bestia.
Czy tylko na wyspach?
A biznes w zasadzie tylko tam, a biznes as usual, bo na kontynencie przecież trwała wojna.
Czy pan nie przesadza trochę z tą złośliwością, panie Marku?
Spójrzmy na struktury zarządzające Wyspami Brytyjskimi po wybuchu angielskiej rewolucji. Formalną władzę po roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim, zatem jeszcze podczas wojny trzydziestoletniej, przejął tam angielski parlament. Nieformalną struktura niejawna, rozbudowująca fundamenty przyszłej bestii.
A władzę faktyczną kto tak naprawdę rządził?
Władzę faktyczną po roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim przejmował w Anglii krok po kroku dyktator, czyli jak wszyscy pamiętamy Oliver Cromwell. Tylko że według ówczesnej propagandy szeptanej, dodajmy mocno rozbudowanej na wyspach, władzę po roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim przejmowali tak zwani zwykli ludzie.
A skąd pan wie, że to nie byli zwykli ludzie?
W wyniku rewolucji władzy nie przejmują zwykli ludzie. Rewolucję urucham-, uruchamiają a wyłącznie ci, którzy posiadają pieniądze, a zdecydowanie duże.
A po co ludzie posiadający pieniądze mieliby organizować rewolucję?
No, tak się składa, że rewolucję prowokują wyłącznie posiadacze pieniędzy ogromnych, dla nas niewyobrażalnych. I to ci ludzie działają przeciwko wszystkim pozostałym, a ich cel jest jeden, no chcą zarobić jeszcze więcej.
A w jaki sposób?
Pierwszym ich celem podczas rewolucji jest wywołanie chaosu. Z chaosu zawsze wynika kryzys. No tu zwrócę uwagę na podobieństwo do zdarzeń, które obserwujemy po roku dwa tysiące dwudziestym. No i taki kryzys pozwala im uzależnić od siebie nowych władców. Dlaczego? No dlatego, że politycy nowi będą potrzebowali pieniędzy, które ci potężni ludzie z pieniędzmi emitują lub posiadają.
A jeżeli rewolucja zatrzyma się na przykład w pół drogi i, i prezydenta czy króla nie da się wymienić?
Nie dzieje się nic szczególnego, a pieniędzy i wsparcia będzie potrzebowała, będzie potrzebował władca dotychczasowy czy władza dotychczasowa. Rewolucje inicjowane są w związku z tym przez posiadaczy pieniędzy największych, tworzących maksymalne zamieszanie wyłącznie we własnym interesie. Tak naprawdę bez względu na przebieg rewolucji przyszły pożyczkodawca lub emitent znajdzie się na pozycji wygranej.
A jak to się ma do rewolucji angielskiej?
Z przebiegu rewolucji Cromwella wynika, że angielski dyktator otrzymał już na starcie znaczące wsparcie materialne.
Od kogo?
Chwilowo to zagadka. Dysponował środkami, obserwując fakty, środkami większymi od tych, jakimi dysponował angielski, równocześnie szkocki król, czyli jego przeciwnik. Wówczas przeciwnik na wyspach potężny. Cromwell tak naprawdę dysponował pieniędzmi niemal takimi, jakimi dysponuje dziś prezydent. Pamiętajmy, że ta rozmowa się odbywa latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, prezydent Żeleński na Ukrainie.
No ale aż takimi to, to chyba nie.
No, aż takimi to może i nie. Z drugiej strony stanęliśmy przed pytaniem, skąd brały się nieograniczone niemal fundusze u Cromwella na samym starcie, czyli wówczas w roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim, tysiąc sześćset czterdziestym trzecim, a banku J P Morgan ani Goldman Sachs przecież nie było. Billa Gatesa ani George'a Sorosa też nie.
No to wszystko można wytłumaczyć w inny sposób.
W takim razie zwróćmy uwagę na reakcję Szkotów na dyktaturę angielskiego szlachcica Cromwella. Z tajemniczych przyczyn Szkoci nie próbowali wykorzystać okazji do odzyskania szkockiej niepodległości.
Dlaczego, jak pan sądzi?
Część z nich wybrała pieniądze. Z początkiem roku tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego Szkoci wydali szkockiego króla, tak zwanym no, parlamentarzystom.
Z jakiego powodu?
Zrobili to wyłącznie dla finansowego, krótkoterminowego zysku. Łapówka wówczas okazała się na tyle duża, że nikt nie podaje kwot, a czasami przebija się suma stu tysięcy ówczesnych funtów. No, tu potrzebne byłoby dłuższe opowiadanie, co to znaczy ówczesny funt, no, przeliczalny na funt srebra, plus obietnica większych wypłat w przyszłości.
A pieniądze to nie niepodległość. Dlaczego Szkoci wydali szkockiego króla?
Nie tylko wydali, nie protestowali, gdy król został ścięty.
No dlaczego?
Płatnikiem w tym przypadku okazał się, wszystko na to wskazuje, posiadacz kwot największych, praktycznie już wówczas nieograniczonych. Zresztą podobnie jak i dzisiaj w podobnych sytuacjach. Z kolei długofalowe plany bestii wymagały spoistości władzy na wyspach.
A może Szkoci i Anglicy się zmówili przeciwko Karolowi Pierwszemu?
W takim razie do argumentów mogę dołączyć rezultat końcowy angielskiej rewolucji, a mianowicie szybki powrót po roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym, czyli tuż po zakończeniu dyktatury, do monarchii. Dynastię Stuartów przywrócono przecież natychmiast po śmierci wodza Olivera.
Jaki w związku z tym nasuwa się wniosek, panie Marku?
Że chodziło wyłącznie o chaos, no i wynikający z tego kryzys, im głębszy, tym lepszy, oraz o osłabienie pozycji monarchii. Przy okazji o grabież, czyli o to tak naprawdę co zawsze.